Jest niedziela. Ruszamy dzisiaj z Druids, naszą lokalną kolejną grupą. Jest Kacper.
Cześć.
Cześć. Jest Marcin. Siemano. Jest malutkie pole, 10 akrów. Dzisiaj będziemy dupa o dupę trzeć. Nie ma Roberta. Pojechał oglądać kukuruźniki latające nad ziemią i zbierać drobne po ludziach na plaży. A my dzisiaj będziemy kopać brązy, hamery, srebro i złoto.
Dzidy.
Dzidy. No, dobra. Godzina chodzenia za nami. Pierwszy sygnał taki naprawdę do kopania. Było cholernie głęboko. Praktycznie całe z rączką weszło do ziemi. Dostawałem numery, ale nie dostawałem info, czy to żelazo, czy to kolor. Dźwięk był w miarę poprawny. Pinpointer tego nie namierzał, czyli było naprawdę głęboko. No i klamerka wyszła. A dzisiaj Legend na pokładzie z nową sztycą, z nowym klipsem, który trzyma dobrze dolną część, ale z kolei górna część lata. Takie wykonanie tureckiego producenta. Sztyca dobrze trzyma na dole, ale z kolei u góry jest o milimetr, pół milimetra węższa od oryginalnej i rączka trochę lata, musiałem taśmą podkleić, żeby to usztywnić. Trochę lipa. Drugi sygnał, piękny i mamy, wiecie co mamy? Mamy love tokena srebrnego. Ciekaw jestem, kto to kiedyś był. Wytarty? Mamy sreberko, mamy. <laughs>
Nagrywasz, co nagrywasz?
Jest wycieruch, widać resztkę głowy tutaj.
O, love token.
Love token, proszę Państwa.
Nice.
Proszę bardzo. Proszę bardzo.
Piękny.
Dziękuję.
To dla mnie, tak?
<laughs> Dla mojej żony.
O.
Marcin na żywo. Jego Nox, mój Legend. Oba pokazują, że ładny sygnał, chociaż u mnie numery bardzo skaczące. Ale dźwiękowo pięknie, więc będzie tubka. Chcesz pointera?
Tam.
No. Trzymaj na żywo. Taka dramaturgia jest, jest, mamy to. O. Siekierka z epoki brązu.
Jest moneta.
Jest moneta!
Hej.
<laughs> Mamy na żywca. Oj, to już będzie nieczytelna pewnie. Jest pół pensa. No mówię, dźwiękowo było ładnie, ale numer mi skakał, więc
Chyba pensik dojechany. George, tak, łeb.
pokaż.
Dobrze, dobrze.
Pięknie. No coś tu jest.
Teczka.
No. Jak to mawia Robert, wyostrz.
Nie.
Nie wyostrza. Wyostrza. Dobra. Marcin po raz drugi. Dziura przy dziurze.
Ach.
Mówi, że będzie srebro.
Ach. <laughs> Srebrna, ale zardzewiałe srebro.
<laughs> No bywa, no co.
<laughs>
Takie czasy, że srebro zrdzewieje.
Jaka tu ziemia. <laughs>
<laughs> Co żeś tam... O, już pierwsi się poddają. Pierwszy już pojechał. Wykopał dwa doły i poszedł.
A tu coś jest widać, czekaj.
Mamy pensika.
A chyba nie.
Chyba nie pensika?
Chyba nie.
5 pensików?
Zobacz tam kropki dookoła, widzisz? Pensiki tak nie mają.
Mówisz? Może Francuz? Może masz Napoleona?
A, Brytania, dobra. Pensik chyba. <laughs> Brit, Recz, no, okej, dobra.
Regina? To masz królową. Wiktorię.
Ta, baba na wózku.
Ale tam jest Regina napisane? Mamy. Co mamy?
Pensa.
Regina, czyli królowa Wiktoria.
Tak.
Pensik. Wyżarty. Ale zaczynają się pojawiać sygnały.
Krągłości.
Mamy sygnał. Dosyć niemrawy był, ale sprawdzamy. Bo nie ma sygnałów do kopania, no to trzeba sprawdzać wszystko. I co mamy? What we got there?
Zrywka.
Oh, <laughs> golden bull ring. No niestety taki dzisiaj dzień. No i co my tu mamy, mądre głowy? Marcin znalazł takie same coś. Ciężkie w cholerę. Z kutego żelaza. Nie wiem, czy z kutego, no ale z żelaza, tak.
Nie mam pojęcia. Oczywiście biło w miarę ciekawie. Przecież sygnał był tak wielki, że można się było domyśleć, że to raczej lipa. No nic. Kluczem do sukcesu, kiedy się coś szuka z wykrywaczem, jest systematyczność i chęć walki. I oto jest właśnie mój klucz do sukcesu. O kurwancka. Tak właśnie. Piękny, prawda? Tak właśnie wyglądają dzisiaj pola. <laughs> Już kopię żelazo, bo już po prostu szkoda mi 20 funtów, które wydałem, żeby jechać do domu po 2 godzinach. <laughs> Na razie. Nox coś wyciągnął z ziemi. W sumie to Marcin.
Guziczek.
Guziczek. Ale guziczek albo zdobiony, albo tak porysowany. <laughs>
Zdobiony, bo na odbitce był lew, widzisz? O.
Pokaż tą odbitkę, będzie więcej. O kur... O i po guziku. No nie wiem, co on tu, gdzie on tu lwa widzi, no ale niech mu będzie. Bieda dzisiaj straszna.
Albo łabędź?
To <laughs> wiesz, między łbem a łabędziem, lwem a łabędziem, to wiesz, jest trochę.
Niezła rozbieżność.
No jak, dobrze wydane 20 funtów?
Już 20 funtów.
Ohoho. No to widzieliśmy na żywca.
Penny Vicky.
A nie, tego żeśmy widzieli na żywca.
Half Penny George.
Okazało się, że jest to pół pensa George'a VI ze stateczkiem, które ja tak bardzo sobie miłuję. Już to widać, że to już jest powojenna produkcja.
Penny Elizabeth II.
No i Elżbieta, brawo, i guzik.
I guzik z lwem albo łabędziem. <laughs>
<laughs> To jest człowiek wyobraźnią. Dobra. Na nasz już czas. Jak widzieliście, nie wyszło za wiele ciekawego. Jedno sreberko na całe pole. No i to było w sumie tyle, co dla mnie. Marcin znalazł kilka monet, ale nic specjalnego, więc lipa totalna. Dwie dychy, piach. Do następnego.